W tym roku Sano przygotowało nowość dla hodowców krów mlecznych, jaką jest mieszanka uzupełniająca Super Mix. Super Mix to wynik naszych 15-letnich doświadczeń Sano Agrar Instytut nad żywieniem krów mlecznych.
Super Mix to nasza nowa mieszanka uzupełniająca, na bazie której możesz stworzyć własną paszę treściwą. Ma ona bardzo wiele zalet. Podnosi wydajność mleczną, poprawia parametry mleka oraz ma bardzo pozytywny, znaczący wpływ na płodność krów.
Zawiera wszystkie najważniejsze składniki, które potrzebuje krowa oprócz paszy objętościowej i paszy treściwej. A więc mamy tutaj przede wszystkim siemię lniane, które jest źródłem nienasyconych kwasów tłuszczowych omega-3 i omega-6, a także wysokiej jakości białka. Mamy również wodorowęglan sodu, który działa jako bufor żwacza, który skutecznie zabezpiecza krowy przed subkliniczną i kliniczną kwasicą żwacza. Również Super Mix zawiera żywe drożdże na bardzo wysokim poziomie związki mineralne i witaminy. Oprócz tego również mikroelementy w postaci chelatów, a więc cynk, mangan, miedź w formie organicznej, a więc o wiele lepiej przyswajalnej.
W Sano Agrar Instytut bazą paszy treściwej jest nasza nowa mieszanka Super Mix, którą uzupełniamy zbożami oraz śrutami. Zamysłem stosowania takiej nowej paszy było podniesienie wydajności mlecznej krów przy zachowaniu wysokich parametrów mlecznych. Po wprowadzeniu TMR-u z udziałem paszy treściwej na bazie naszego nowego produktu Super Mix zauważyliśmy wzrost wydajności mlecznej o 2,7 litra średnio od krowy. Doświadczenie było prowadzone przez 8 tygodni. Przez te 8 tygodni w stadzie liczącym 1700 krów średnio od krowy uzyskaliśmy o tyle wyższą wydajność mleczną. Dodam tylko, że średnia wydajność na jedną krowę za cały rok w ubiegłym roku była na poziomie 13 600 litrów. Po wprowadzeniu nowej dawki żywieniowej z udziałem mieszanki Super Mix zauważyliśmy znaczącą poprawę parametrów mleka. Tłuszcz poprawił się o 7,5%, a białko o ponad 8%.
W ostatnim czasie analizowaliśmy dane rozrodowe naszego stada przed zastosowaniem paszy Super Mix oraz 8 tygodni po zastosowaniu paszy Super Mix. Zauważalny jest wzrost skuteczności inseminacji. Wskaźnik ten wzrósł o 13%.
Warto zainwestować w Super Mix. Jest to mieszanka uzupełniająca niezwykle opłacalna, dlatego że wpływa na wzrost wydajności, ale co najważniejsze, bardzo korzystnie wpływa na zdrowotność krów.
Drogi hodowco, jeżeli chcesz uzyskiwać tak wysokie wydajności jak Sano Agro Instytut, to zachęcam Cię do zakupu naszego innowacyjnego produktu, jakim jest Super Mix. W celu uzyskania dalszych informacji skontaktuj się z naszym przedstawicielem handlowym.